Zapraszam wszystkich androidowców na mój kolejny materiał Sonic Runners. Ogłaszam oficjalnie, że już nie będę robił Sonic Runners Informator, ponieważ stwierdziłem, że robienie z tej gry nie wiadomo jakich tam cudów yy, będzie powodowało, że będę się coraz bardziej wnerwiał przy tej grze. Tak, ta gra. Jeszcze nawet nie wstawiłem z pierwszego odpalenia przy was wersji dwa zero, a od y, dwudziestego któregoś tam, y, nie, od siedemnastego grud-, grudnia jest wersja dwa zero jeden, czyli y, shit's come everywhere from this game. You know? You know this? Tak. Już Sega najwidoczniej będzie siedziała przy tej wersji. To jest normalne. Ale o dziwo jakoś sobie dobrze radzę w tej grze, co ciekawe. Nie rzuciłem tą grą w niwecz. O, i tak wygląda yy, ładowanie z tym eventem. Takie te, yy, no jak to się nazywa? Cisy? Czy jak to się tam zwie, nie pamiętam. I naprawdę ten event jest bez sensu. Naprawdę jest bez sensu. O ten Christmas Event. Przedstawię wam, co oferuje ten Christmas Event. Event. Wcześniej był jeszcze przez jakiś moment, znowu się pojawił Nights, o Christmas Nights. Zobaczymy sobie od razu na szybko. Trwa ten event od osiemnastego do dwudziestego ósmego grudnia, już niedługo się skończy. I tutaj dostajemy nowe ludki. Przede wszystkim z samego Nightsa, to jest chyba ona, mi się wydaje. I ona zmniejsza nam prędkość gry o osiemdziesiąt procent od początku samego tytułu. I coś nam daje ciekawego i jeszcze muzyczkę, ale nie wiem, czy to prawda. Jakiś Christ-, Christmas Night, Nightopian, czyli za jakieś tam combo przekazu-, yy, dostajemy dzięki niemu yy, drilla. I też jakieś tam combo daje do le-, levelu i jakaś idea, idea, ale tego to już nie znam, powiem szczerze. Daje nam jakieś, no, yy, obojętnie jakie przedmioty. Coś w tym rodzaju. O, i możecie sobie poczytać, jeżeli ktoś nie wie. Tak, znowu Sega Saturn się przewija. No i Christmas Event Now On.
O. I tutaj trzy postacie można odblokować w specjalnej edycji świątecznej. Sonic jako Mikołaj, Tails jako elf i Knuckles jako, wiadomo, Rudolf czer- czarnonosowy, tak. Oczywiście tylko w trybie Time Mode, czyli już jest lipa. E, już jest jedna wada. Po pierwsze, nie zbieramy tutaj tyle nagród, że zbieramy przedmioty, tylko po prostu sobie przechodzimy to i to wszystko. Nie ma takiej listy i że na przykład dostajesz y, tysiąc pre- prezentów takich, to dostajesz jakiś tam itemek czy ludka. Nie ma już czegoś takiego. Już Sega to zlikwidowała. Mały prezent daje nam pięćdziesiąt punktów, duży pięćset. No i można wygrać w ruletce albo Sonika świątecznego, albo Tailsa, albo Knucklesa i oni dają do dystansu siedemdziesiąt pięć procent więcej. No i nowe ludki. Christmas Yeti, Samo Yeti i Arctic Chao. Sobie zobaczcie, co tutaj oferuje. Tak. Jeden daje lasera, a drugi daje asteroida. Jedynie co złowiłem, to tak naprawdę tego Nightopiana. No jak jeszcze możecie zauważyć, mówiłem, o, miałem wstawić film o Sonic Runners dwa zero, ale na razie tego nie zrobiłem, bo już za późno na to jest. Chyba to wstawię, ale jako w archiwum. I tak, Gothic Amy, to jest chore. E, zaraz, co tam pisało na dole? Nie ustawienia. Tylko ten biuletyn chciałem. Aha, Endless Mode. To już tak nazwali? A piszę Story Mode. Ciekawe. Dobra. Pograjmy sobie w ten tryb czasowy. Tutaj włosa mam. I zobaczymy, jak, jak to wygląda z poziomu mojego telefonu. Fajny poziom, fajna muzyczka, ale nie podoba mi się to, że tych prezentów nie zbiera się tak na, wiecie, na dwieście tysięcy, żeby sobie zdobyć dodatkowe nagrody. Dla mnie to już jest nic fajnego. Naprawdę, nic fajnego nie jest już w tym. Tylko tak naprawdę sobie przychodzicie i nabijacie punkty. Ok, pełne skupienie, bo tu e, poziom jest ciekawy, a zresztą tutaj się zbiera zegarki. O. Dałem tego ducha, ponieważ on mi daje czasami więcej punktów przy rozwaleniu przeciwników. I, i w jakiś sposób mi to polepsza.
Chociaż yy, to zależy. Ja już wymieniam sobie te, ten, tego jednego ludka Mega Drive'a, zostawiam sobie, bo on jest zajebisty. Jak sama konsola. I patrzcie, jak krótko trwa walka z Eggmanem. O. No. Dobra. Tak jak jeszcze, jeszcze mówię, przypomnę, nie wstawiłem tego filmu z dwa zero, ale wam tutaj szybko przypomnę. Brązowy zegarek daje nam jedną sekundę, srebrny trzy, a ten kolorowy, który jest najrzadziej spotykany, to on daje nam aż sześć sekund. Raz miałem tak, że podwójnie dał, da, dostałem dwanaście sekund, bo zebrałem te dwa kolorowe. I o dziwo dobrze mi idzie, ale i tak zaraz mi czas się skończy, więc nie ma tak dobrze. No ale trzy miliony chociaż będę miał, chociaż tyle dobrego. O, i reklamę wykorzystamy. No ja myślałem, że to będzie śmieszna reklama z nie, nie dotykaj białego, yy, białego przycisku dwa. Nowa gra jest. A to jakaś dziwna reklama League of Vengeance, kurde, rip-off z Lola. League of Legends. Jestem przekonany, że zdobędę tu, nie wiem, sześć milionów punktów. Tak. Powiedzieli się, po, powiedzielibyście sześć milionów złotych. Bu, ha, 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 ha. Na pewno. Eggman, ty nie do jeden. Dawaj zegarek. Jest. Jeszcze więcej. Nie dawaj mi brązowego, ty kupo jedna. Dobra. Nic to nie dało. Jedna osoba mi tam napisała, zwracam na to uwagę, żebym sobie kupił pada do telefonu. Ja nie kupuję takich rzeczy, ponieważ telefon to telefon, ja już gram w zasadzie zawsze tak oryginalnie, nie, nie wykorzystuję padów, bo pady dla mnie są tylko do konsoli, ewentualnie do komputera, jak jest jakiś specyficzny tytuł, ale generalnie ja wolę jednak pada mieć, joypada przy grach na konsoli. O i koniec. I żeśmy się nagrali. Ech. Taka przyjemna rozgryweczka, co nie? A tyle pierścieni. Zajebiście. I zero czerwonych pierścieni. Już bardzo mało dostajemy. Z poziomu y, planszy. Dostajemy tylko za wygrane lub za jakieś szczęście tam, ale to naprawdę okazjonalnie. Ech, dajcie spokój. Sonic Runners. Szkoda, że tak tytuł się stoczył, no bo Jednak był dobrym tytułem, ale niestety już nie dzisiaj. Nie teraz. Wcześniej jeszcze był. Dwa miesiące temu był zajebisty. Ale niestety. Dobra. Zobaczcie, ile mój przeciwnik ma punktów, a ile ja. I prawdopodobieństwo wygrania jest takie wyrównane. Chociaż ja bym się bał yy, powiedzieć, że nie wiem, uda mi się to wygrać, czy nie. Dobra, to by było na razie Sonic Runners. Na, ty, yy, na razie tyle z tego. Mam nadzieję, że wam się i tak jakoś filmik podobał. Ja powiem szczerze, nie jestem zadowolony z takich zmian, jakie tu zaszły w tej grze dalej. Ale jakoś gram. Dziwne, nie? Some, something wrong here. No ale dobra. Pokażę wam na, na szybko jeszcze jedną grę, którą sobie wczoraj pobrałem. Jest bardzo fajna. Jest bardzo fajna, ponieważ... No, co jest? Coś tu dostałem na YouTube. To ja tam nie wiem, co ty, Wiktor, tam napisałeś. Pobrałem sobie grę pod tytułem dziesięć dziesięć wykrzyknik. I szczerze powiedziawszy, to jest bardzo fajna gra. Może i popierdółka. Gram Games, to chyba Polacy wymyślili. Co? Co za tuś? Na przesłuchanie! Co ty robiłeś dzisiaj w nocy? Co ty jadłeś dzisiaj? Co ty w ogóle kombinujesz? Człowieku nie z tego wieku. Tak? Dobra, mam tutaj latarkę, oczywiście nie moja, ale no, przydaje się. Oczywiście jaja sobie. Dobra, wróćmy do naszej tej nowej gry. Jest bardzo przyjemna, muszę powiedzieć. Niby pierdółka, ale przypomina Tetrisa. Jak zauważyliście już na planszy, układa się takie e, klocki i, je, i trzeba wszystkie, mm, obojętnie na jakiej linii jesteśmy, żeby zbić je wszystkie w pionie i w poziomie dziesięć e, klocków. Dlatego gra się nazywa dziesięć na dziesięć dziesięć wykrzyknik, ponieważ y, pole grania to dziesięć na dziesięć, czyli mamy sto pól. O. I to tak wygląda mniej więcej. Układamy sobie, jak się nie zmieścimy, kończymy grę, no bo co więcej się zrobi, tak jak się nie mieści nic. Tam. Dobra, chwilę wam pokażę, jak to wygląda. Możecie sobie pobrać, ja, ja tam jestem na, na tym, za, zalogowałem się przez Facebook. Oczywiście ja nie lubię się logować przez Facebooka tam do tych gier niektórych, bo dla mnie to jest takie, takie, takie głupie, ale no, ale no, ale co, ale wypróbowałem i, i na razie się tym jakoś nie jaram. No i reklamy na górze. Nie, mój Android nie, nie jest wolny, bez przesady. Tylko kartę pamięci muszę kupić. W przyszłym... No właśnie, tu mi się digitizer pieprzy, ale jakoś sobie poradzę z tym. O. Eee, Mam zamiar kupić w przyszłym miesiącu kartę pamięci do telefonu. szesnaście giga mi wystarczy z pewnością. To jest naprawdę dużo, jeżeli chcemy pomyśleć coś tam. W końcu będę, be, nie będę narzekał na y, pamięć w telefonie, bo mam i tak póki co mało tej pamięci. I widzicie, to tak mniej więcej się przedstawia. Dobra. Mogę oczywiście wyłączyć sesję i... O, właśnie o tej grze mówiłem w tym. W czasie mówienia Sonic Runners. Dobra, wyłazimy stąd. I to na razie było z telefonu. Bardzo Was wszystkich pozdrawiam i do zobaczenia w następnym materiale.